Słuchaj, każdy marzy o tym, żeby pięknie mówić, pięknie śpiewać, pięknie przemawiać, być lektorem. Słuchaj, tych marzeń jest mnóstwo. Jak ty na to patrzysz?
Punktem wyjścia jest to, że każdy z nas ma ten głos. I ten głos jest świadectwem naszego indywidualizmu. Jesteśmy jednostkami, jesteśmy jak takie małe planety, które mogą być planetami, czyli niezależnymi bytami, które są silne i poruszają się w, w kosmosie w sposób niezależny, tak może niezależny, może lepszym słowem autonomiczny. Jeżeli odkryjemy tę naszą energię głosową i pójdziemy za tym naszym głosem. Każdy z nas ma inny głos. Nie ma możliwości, żeby dwie osoby mogły mieć taką samą częstotliwość i takie samo brzmienie. Nigdy o tym nie słyszałam, nie spotkałam się z tym i też głęboko wierzę, że nasz indywidualizm i nasze takie głębokie przeznaczenie wiąże się również z tym głosem, z jakim się rodzimy. Także to jest w ogóle niesamowicie dla mnie też pełna tajemnic droga, taki proces nieskończony i bardzo ekscytujący.